Cześć, mam na imię Mirella, a to moja nowa współlokatorka Bułeczka. Zapraszam Cię na pierwszą część drogi do szpagatu. Będzie trwała piętnaście minut, pojawią się kolejne dwie i pozwolą Ci one pracować nad wykonaniem szpagatu, czyli pozycji Hanumanasany. Potrzebujesz matę i dwa klocki lub książki. Sio maluchu. Zaczniemy stojąc. Weź wdech. Z wydechem wykonaj skłon i oprzyj dłonie na klockach w ten sposób lub troszeczkę wyżej. A jeśli możesz, to na macie. Minimalnie ugnij kolana, by nie wykonywać przeprostów. Zwieś luźno głowę. Przenieś ciężar ciała do przodu, na przód stóp. Zacznij obserwować oddech. Oddychaj głęboko nosem. Balansuj na przód stóp. Z wdechem spójrz przed siebie, przenieś cały ciężar ciała na przód stóp. Kolana mogą być zgięte. Ustaw lewą stopę na środku, a prawą z tyłu. I otwórz ją do kąta czterdziestu pięciu stopni. Kciuk wsuń pomiędzy udo a brzuch i oddal lewy pośladek, tak żeby jeszcze mocniej zaangażować tył lewego uda w rozciąganie. Twoje plecy są tutaj wyprostowane, możesz się podeprzeć na klockach lub na opuszkach palców. Oddychaj spokojnie, głęboko. Poczuj, jak rozgrzewają się Twoje tyły ud. Rozluźniają się. Przez całą dzisiejszą praktykę zachowuj wyprostowane plecy, ponieważ później, siedząc w szpagacie, również do tego dążymy. Zmień nogę. Prawa stopa z przodu, lewa czterdzieści pięć stopni z tyłu. Neutralne ustawienie kręgosłupa. Pamiętaj, by nie przeprostowywać kolana.
Rozluźnij się. Uklęknij na lewym kolanie. Wyprostuj się. Pod kolano możesz sobie podłożyć kocyk lub zwinąć matę, jeśli czujesz, że to nie jest komfortowa pozycja dla Ciebie. Rozluźnij stopę z tyłu. Wyprostuj się, połóż prawą dłoń na udzie i zwróć teraz uwagę na ustawienie Twojej miednicy. Jeśli będzie ona pochylona do przodu, tutaj będzie przesadne wygięcie, to nie poczujesz rozciągania z przodu lewego uda, na którym nam zależy. By ustawić miednicę w neutralnej pozycji, podciągnij kość łonową do góry, jednocześnie ściągając kość ogonową w dół. Żebra schowane, unieś lewe ramię, weź wdech, z wydechem pochyl się delikatnie w prawo. Jeśli nie czujesz rozciągania z przodu uda, przenieś ciężar ciała do przodu. Zostań na kilka oddechów. To rozciąganie będzie również korzystne dla osób, które dużo siedzą i mają napięte właśnie te mięśnie zginacze bioder. Rozluźnij. Usiądź. Lewa noga jest zgięta, prawa wyprostowana. Ale kolana są blisko siebie i widzisz po lewej stronie swoją piętę obok pośladka, czyli ona nie jest pod pośladkiem, tylko obok. Wyprostuj plecy. Prawa stopa z przodu jest rozluźniona albo lekko flex, czyli zgięta grzbietowo. Oprzyj dłonie z tyłu. Wypchnij klatkę piersiową w przód. Możesz zostać w tym wariancie pozycji, a możesz opuścić przedramiona na matę. Jeśli czujesz, że twoje lewe kolano wędruje do boku, wróć do poprzedniego wariantu. Jeśli ta pozycja jest dla ciebie komfortowa, możesz spróbować ją pogłębić jeszcze, kładąc się na matę. Leżąc w ten sposób, pilnuj, by kolana były obok siebie i wykonaj taki malutki ruch, jakbyś chciała, chciał położyć jak największą część pleców na macie. Poczujesz wtedy jeszcze głębsze rozciąganie lewego uda. Możesz przełożyć ramiona nad głowę i zostań tutaj na dziesięć spokojnych oddechów.
Kieruj oddech tam, gdzie czujesz napięcie. Powoli wróć. Najpierw podeprzyj się na przedramionach, później na dłoniach. Otwórz teraz uda, tak żeby zachować kąt prosty pomiędzy nimi. Albo jeśli możesz, skieruj troszeczkę nogę jeszcze, jeszcze dalej. Wyprostuj się. Spróbujemy wykonać skłon do prawej nogi. Na pewno poczujesz rozciąganie z tyłu prawego uda. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie trudna, zmniejszasz kąt i również wykonujesz skłon. Każdy może to zrobić. Z kolejnymi wydechami spróbuj schodzić głębiej. Jednak sięgaj bardziej brzuchem do uda niż czołem do kolana. Wydłużaj się w przód i w dół. Możesz zejść jeszcze głębiej albo położyć się na nodze, jeśli jest to możliwe. Jeśli nie, z każdą kolejną praktyką tego właśnie filmu zauważ, czy ten skłon się pogłębia, czy jest dla Ciebie prostszy, bardziej przyjemny. Powoli się wyprostuj. Oprzyj lewe kolano na macie. Prawa noga jest wyprostowana. Stopa prawa flex. Możesz jeszcze oddalić kolano. Oprzyj dłonie na macie lub na klockach. Możesz też na opuszkach palców. Utrzymuj wyprostowane plecy. Pokołysz się na boki i poszukaj, w którym miejscu najbardziej czujesz rozciąganie z tyłu prawego uda. Zatrzymaj w tym miejscu i spróbuj jeszcze zrotować stopę na zewnątrz, do wewnątrz, bardzo delikatnie, tak żeby czuć rozciąganie, a nie ból.
A bułeczka zasnęła. I zmień nogę. Lewa do przodu. Stopa flex. Jeszcze możesz oddalić kolano z tyłu. Proste plecy. Kieruj powietrze do brzucha. Pokołysz biodrami. Zatrzymaj tam, gdzie czujesz mocniejsze rozciąganie i spróbuj zrotować stopę na zewnątrz, do wewnątrz, by jeszcze mięśnie kulszowo-goleniowe otrzymały głębsze rozciąganie, czyli mięśnie z tyłu uda. Pozostawiając prawe kolano z tyłu, wyprostuj się. Możesz oczywiście podłożyć coś pod kolano, jeśli Twoja mata jest e, cieniutka. Pamiętaj tutaj o ustawieniu miednicy. Wyprostuj się, ściągaj kość ogonową w dół, kość łonową podwijaj do góry, chowaj żebra, utrzymaj wyprostowane plecy, wydłużoną szyję. Lewa dłoń na udzie, prawe ramię unieś, wdech. Delikatny skłon w lewą stronę. Jeśli nie czujesz rozciągania z przodu prawego uda, ciężar ciała powoli do przodu. Rozluźnij i usiądź. Prawa noga do wirasany, czyli zgięta, tak byś widział, widziała piętę obok pośladka i by kolana były blisko siebie. Wyprostuj się i oprzyj dłonie za pośladkami, paznokcie skieruj do pośladków, otwórz klatkę piersiową, wydłuż szyję.
Powoli zejdź na przedramiona, jeśli możesz. Jeśli nie, zostań sobie na spokojnie w poprzednim wariancie. Może następnym razem uda się zejść głębiej. Albo połóż się na plecach. Pilnuj kolan blisko siebie. Znowu spróbuj wykonać taki ruch, by jak największa część pleców zbliżyła się do maty. Pięć głębokich, rozluźniających oddechów. Możesz przenieść ramiona nad głowę. Powoli, etap po etapie wróć na przedramiona, na dłonie do wyprostowanej pozycji. Otwórz uda, kąt prosty pomiędzy nimi. Jeśli to jest trudne, zmniejszasz kąt. Jeśli to jest łatwe, możesz wykonać bardziej rozwarty ten kąt. Plecy neutralne i schodzisz niżej. Krok po kroku, nie za szybko, nie za agresywnie. Może jeszcze głębiej. Brzuchem sięgaj do uda. Powoli wyprostuj się. Noga wraca do wirasany, druga również, czyli siad klęczny. Jeśli to jest trudne do wykonania, weź klocek lub kocyk.
I włóż pomiędzy łydki a pośladki. Jeśli nie masz pełnego zgięcia w stawie kolanowym, zawsze możesz kombinować i tutaj jeszcze wyżej ustawiać sobie klocki lub kocyki. Ale dzięki temu bardzo ładnie zadbasz o kolana i sprawisz, że to zgięcie za pomocą siły grawitacji będzie coraz większe, więc zachęcam do siadania w ten sposób. Jeśli to jest komfortowe, możesz rozstawić stopy i zejść pośladkami pomiędzy nie. Możesz zostać w tej wersji, jeśli to już jest szczególnie dla Ciebie wymagające, a możesz się oprzeć z tyłu, na dłoniach, na przedramionach lub całkiem się położyć. Jeśli siedzisz, bo to jest trudne dla Ciebie wykona- do wykonania, to połóż się teraz po prostu z wyprostowanymi nogami i odpocznij. Pięć głębokich oddechów. Powoli wróć do siadu, podpierając się na przedramionach, na dłoniach. Usiądź przodem do mnie w wygodnej dla Ciebie pozycji. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Wykonując ją regularnie, pamiętaj, że będziesz mogła, mógł wkrótce wykonać szpagat, hanumasanę. Wykonuj tą praktykę też, jeśli siedzisz długo przy biurku, więc po pracy będzie idealnie, żeby to piętnaście minut sobie wdrożyć. Pamiętaj o powolnym, delikatnym schodzeniu do tych głębszych wariantów. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, może komentarz i zachęcam Cię do obserwowania mnie na Instagramie. Dziękuję bardzo. Namaste.